Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was serdecznie w kolejnym odcinku GTA 5 Policja vs Złodzieje. Jesteśmy razem z moim partnerem w zbrodni na pokazie talentów. Witam cię, Ospaniuszu. Co tam pokazujesz fajnego światu, co?
A, wyginam dupsko. <laughs>
Gadasz tu i tu, nie gadaj chłopie w grze, gadaj mi tylko duże.
A, sorry, wyginam.
<laughs> Dzień dobry.
Moją umiejętnością jest szpagat na policjancie.
Tak, no nie, no lepiej, żebyśmy szpagata żadnego nie zawalili dzisiaj, ty.
Ty lepiej nic nie mów, bo zaraz zacznę cię kontrolować, kolego, więc nie fikaj, nie fikaj, bo ci wyciągnę gotówkę, telefonem i będziesz miał psiku miku zaraz.
Okej, no dobra. O, właśnie widzowie, to co nam daliście i za co bardzo dziękujemy, to jest game changer, widzowie.
<laughs>
Słyszeliście pewnie w intro, zaraz o tym więcej powiemy. No, mamy ekstra rzeczy, ale żeby odblokować kolejne ekstra rzeczy, wiadomo, że trzeba łapeczki w górę wbić. Wpadajcie do Ospka, widzowie, subskrybujcie kanał Ospka, tam no, zmiana serii Życie Gangstera na, moi drodzy, The Hills, potężna zmiana na kanale Ospanno, więc sprawdzajcie koniecznie. Subskrybujcie też mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Regularność mamy, stary, świetną. Co sobotę mamy odcinek normalnie.
Stary, o to chodzi. Regularność to klucz do sukcesu, moi drodzy, do waszych serduszek, także słuchajcie, no. Zostawiacie łapę i będzie więcej. Prosta sprawa.
Tak jest. W naszym sejfie już sprawdzę ile, bo go ukryłem bardzo. Widziałeś, stary, gdzie jest sejf w ogóle?
A?
347 koła. Weźmiemy sobie, stary, na kamizelki kuloodporne, co? Wezmę ze 30 tysięcy.
Tak. Houston, mam problem, nie mogę przerwać tej zasranej animacji.
Oj, to ja ci nie pomogę, nie wiem jak.
<laughs> Jak ją włączyć? O kurde.
SMG jeszcze z poprzedniej nagrywki, widzowie, wyrzucam, oczywiście daję do sejfu. Dobra. Weź sobie, byku, z sejfu kajdanki, no bo chyba nasz niecny plan z porwaniem dalej funkcjonuje, co?
A, on jest tu, ja go nie widziałem.
No i dalej ukryłem, mordo.
Yo, okej, let's go.
Proszę państwa, czas ruszać, więc ruszamy sobie za 3, 2, 1, let's go. Pamiętaj, żeby nie kraść, stary, samochodów tutaj, nie?
Tak, tak, tak.
Wiesz, o co chodzi. Dobra, powodzonka.
Kurde, ale dzisiaj zabawa.
Jaki mamy plan? Dzisiaj mamy plan na zabawę, będziemy to testować.
Tak.
Zestaw hakerski to jest, widzowie, taki game changer, no zresztą zobaczycie wszystko za moment. Naprawdę, ej, nie mogę się doczekać, jak będzie, stary, jakiś pościg i będziemy im wyłączyć samochody, nie?
Tak. Tak, ja w ogóle właśnie nie nastawiam się dzisiaj na zarabianie, chociaż to jest przeciwne tej serii.
<laughs>
Widzowie, ja muszę dzisiaj strollować policję, żeby oni mieli pojęcie, że coś jest nie tak, żeby się nawkurzali, żeby im zabrać motywację.
Ta.
Jeżeli oni będą napięci i zaczną wychodzić z serwera, robić jakieś rzeczy, będą myśleli, że mają bugi, to wtedy uderzymy w coś konkretnego, co?
Tak, stary.
No.
Na razie gramy na wkurzenie, na maksymalne wkurzenie policji, jak się tylko da, nie?
Tak. To jaki masz plan? Co zrobisz najpierw?
Ja, stary, zademonstruję widzom, jak działa urządzenie hakerskie. Tobie też polecam. Na NPC-cikach na razie.
Tak? Ja myślę, że to na policji zrobię. Ej, stary, a jakby stanąć na dachu, wziąć kontrolę, chłopie, i zrobić pościg autem, stary, którym cię nie ma?
No ta... <laughs> Ej, byłoby to do ogarnięcia, bez kitu. Ej, może jak sobie wymasterujemy po prostu to urządzenie, to możemy takie hopie akcje robić.
No.
Posrane, że szok.
Mam pomysł, jadę, stary, na plażę, na plazę. I na plazie, stary, stanę na budynku i jadę to pokombinować, zobaczę, co się stanie.
Dawaj, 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 dawaj. Ja kradnę jakąś furę, zrobię jakąś zadyłkę tu zaraz.
Ja już dojeżdżam na plazę, więc tam sobie skontroluję. Może radiowóz jakiś od razu pyrknę, to będzie dobrze.
Okej.
Dobra, widzowie, czekamy na dobry sygnał. Zaraz wam to wszystko pokażę. Dobra, widzowie, wchodzę na górę. Ty, stary, bo ja stoję sobie na dachu i chyba nie sięga sygnał, stary, niestety, tym moim telefonem, ale mam to taką rozkminę.
No. No.
A co jakbyśmy na przykład chcieli ukraść tą ciężarówkę, w której są te samochody sportowe i tylko ją ukraść, stary, w ten sposób?
Lora. O kurde. Yo. Podejmujesz się tego?
Zastanawiam się.
Okej.
Muszę zejść na dół, stary, bo to nie działa. Dobra, idę na dół, chłopie, szukać radiowozu. Myślałem, że coś tutaj zrobię na dachu, ale niestety to się nie uda. Idę na dół. Albo niżej, widzowie, niżej zejdę. Kurde, za daleko jestem. Idę pod komisariat ukraść im radiowóz, stary. I zobaczę, co będą robić, jak będzie sam jeździł.
Dobra, dobra, dobra.
Idę to zobaczyć, widzowie. O, było coś, widzowie? O, mam pomysł. O, stary, udało mi się ukraść auto. Ja pierdzielę, ej, to jest genialne. Wiesz, gdzie jestem?
O nie, policyjnych się nie da kontrolować.
Nie, no nie gadaj, stary.
Ale można niszczyć im silniki.
A ja, stary, ja kontroluję auto, chłopie, przed Mission Row i wjeżdżam na komisariat. A, tu połączenie pada po jakimś czasie, kurde, stary. To nie jest takie łatwe.
Ta, no trzeba to ogarniać. Ja na przykład teraz zniszczyłem radiowóz policjantowi.
Dobra, widzowie, teraz jest zabawa. O nie! Prawie się przejechałem. Ale jaja, dobra, widzowie, to będzie dobre. Jeszcze chwilę tu postoję i jadę dalej. <laughs> Boże, jakie to jest głupie. Jest policja, jadę go ogarnąć.
Dobra.
Kurde, ja chcę do niego podjechać.
Możemy zrobić tak, że ktoś na przykład zaatakuje flekę, a druga osoba będzie za rogiem kontrolować furę.
<laughs>
Stary. I wiesz, że niby odjeżdża akurat tym, co się stało?
Sorry. Sorry. <laughs> Zbejtowałem policję, uderzyłem nią samochodem i ona zaczęła gonić NPC-ów, stary. <laughs> Dobra, idę dalej, stary, bo to jest mocny content, chłopie.
<laughs> To jest dzisiaj przepiękne, nie?
To jest mocne gówno.
No.
Stoję pod Mission Row i bejtuję policję, chłopie.
To jest...
Dobra, ostatnie auto bejtuję i idę, chłopie, robić jakiś napad, bo za dobrze się bawię pod komisariatem.
No ja spokojnie, spokojnie, ja teraz coś zrobię szybciutko, także się nie śpiesz.
Jest policja kolejna, chłopie, ale ucieka mi. Dobra, kończę to, bo stałem tu 10 minut, chłopie, i tylko zderzałem się z policyjnymi autami. Jak tam ci idzie? Jaki masz plan?
Stary, ja <laughs> miałem kontrolę drogową i bez słowa wsiadłem, bo zniszczyłem im samochód i nawet <laughs> nie wiedzieli, jak zareagować. I sobie odjechałem po prostu z kontroli.
Ej, można, stary...
To jest przepiękne.
Ej, chyba można odwalić jedną kaszanę, stary.
Jaką?
Że możesz chyba najechać na jakiegoś peda i możesz mu, stary, dać aresztowanie, co nie?
No.
I nie wiem, czy nie zjadą się wtedy NPC-ty, bo mi się zjechały, znaczy zjedzie się policja, zjechało mi się 10 radiolek, stary, jak dałem aresztowanie NPC-ta i mam tu 10 radiolek i do mnie idą.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Na Mission Row?
Ej, oni tutaj wbiegają, myślę, że to jest jakiś napad, stary.
Na Mission Row, czy co?
Tak. Ej, wszystkie radiowozy się tu zjechały i one <laughs> biegną na budynki.
Co jest, stary?
To ja może... Czekaj, przejadę tam, zobaczę.
Ej, co się odwaliło? Wszystkie radiowozy tu zjechały, jakiś alert im wyskoczył, stary.
<laughs> Panic button, mordo. Ja pierniczę, niezły, niezły gnój. Widzowie, ten odcinek coś czujemy, że będzie inny niż wszystkie, bo będzie po prostu dużo trollingu. Ale żebyśmy nie beknęli tylko, nie?
Ej, spróbuj to zrobić w innym mieście, tam gdzie jesteś, jak widzisz jakiegoś NPC-ta i daj na niego, chłopie, taką kajdankę na Y. I zobacz, czy go stary nagle się nie zjedzie na nich mnóstwo policji, wiesz co chodzi? Bo u mnie przyjechało 10 radiowozów, stary, i wbijają na budynki jakieś robią niestworzone rzeczy, a nie wiem, co się stało.
Dobra.
To ty jedziesz?
Motorem jadę.
A nie, dobra, myślałem, że to ty, bo... Dobra, nieważne.
<laughs> Nie, nie.
Dobra, jadę się zderzyć z radiowozem, który stoi.
Ja spróbuję przechwycić zdalnie tę lorę. Zobaczymy, czy się uda.
Przyjechałem policjanta, stary!
Tym zdalnie sterowany?
Tak, tak, tak! Gonią go! <laughs> Dobra, to jest za mocne. Ja muszę na chwilę przystopować, stary, bo się rozkręciłem na maksa z tym wzywaniem policji.
Jeszcze pamiętaj, że mamy drugi skrypcik, ten na kradzież fur, ale on nie jest tak widowiskowy.
No. Nie, dobra, dobra, ja już się uspokajam, zaczynam działać, widzowie, bo mnie zlinczujecie, że Ospanno stoi 10 minut w miejscu i cały czas rozwala policję.
O nie.
Dobra, jadę, stary, jadę, jadę już. Robię jakiś napadzik.
<laughs> Ja zgubiłem pościg, niszcząc furę oprawcom. W sensie policji.
Zniszczyłem im samochód! Pali im się auto, stary! Zniszczyłem im auto! <laughs> Ej, stary, nie mówiłem ci! Gadałem, kurde, bo naciskam ten telefon głupi.
No.
Jak naciśniesz Y, znaczy co ja gadam, jak naciśniesz Z i L, to pali się auto policji, chłopie.
No. No tak, no to tak zrobiłem już dwa razy.
Tak? Dobra, dobra, no właśnie mnie gonili teraz.
Tak niszczę im silniki w ten sposób.
Mnie gonili teraz.
Mordo, musimy zsynchronizować jakiś napad wspólny, dawaj.
Tak, tak. Ja będę NPC-tem przy napadzie i będę niszczył radiowozy, a ty, stary, będziesz ten.
Możemy zrobić Pacyfika nawet. Tam jest wyjście jeszcze od tyłu, ja bym zaryzykował.
<laughs> Dobra, tak zróbmy, stary. Róbmy napady razem dzisiaj, nie róbmy osobnych, tylko ja jestem na przykład hakerem i wezmę sobie jakiś motor, gdzie będę stał.
No, dobra. Dobra.
Patrz, ja podjadę pod jakieś miejsce, ustawię się, oni będą podjeżdżać, a ja będę im palił silniki, chłopie.
<laughs> Dobra. Robimy to. Zacznijmy od Pacyfika, co ty na to?
Dobra, to muszę motor ogarnąć, wiesz? To czekaj, jadę pod Pacyfika po prostu i tam się ustawię, a będę palił wszystkie auta przy okazji, jak będę jechał, chłopie.
Dobra, ja też. <laughs>
A ja myślę, że jak zamkniesz im auto, to oni z niego nie wysiądą?
No.
<laughs>
Nie, nie wiem, stary, spróbuj ich zamknąć, no nie wiem.
A może spróbujmy na sobie, co? I zrobimy tak i wtedy zamkniemy ich w aucie, nie będą mogli wysiąść podczas napadu, stary.
Dobra. <laughs> Ja pierdzielę, ale mastermind. Ja mogę być, stary, zaraz pod bankiem, ale mogę też w jakieś miejsce jechać takie, żeby się spotkać.
Ja stanę naprzeciwko na ulicy, stary. I będę po prostu stał jako pet. Ty rób roboty, ja im wszystkie auta popalę.
To Próbujesz mnie zamknąć. A masz furę, czy masz motor?
Mam takie gówno, auto.
Dobra, to przetestujemy, bo ja nie chcę kraść tutaj, bo już stoję, stary, wiesz, żeby przypału nie było.
Dobra, ja jestem takim dziadkiem z tą serwetką na ryju i stoję po drugiej stronie ulicy z telefonem. Przy budce z hot dogami będę stał, stary.
A chyba widzę, a dobra, widzę.
No i stoję tu przy hot dogami, stary.
Biegnę, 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 czekaj.
<laughs> Czekaj, gdzie? Widzę cię, widzę cię, widzę cię, no.
Wsiądę do tej fury i sprawdźmy, czy faktycznie możesz mnie zamknąć. Tak.
Dobra, to wsiądę do niej.
No, zamykaj mnie, chłopie. <laughs> Jaki hakier, widzę cię tam.
Teraz próbuję cię zamknąć.
No.
I zamknę cię?
Nie.
Dobra, to nie działa, stary. To...
Dobra, to remote controla bierz, a ja już lecę, stary. Ja kradnę, co?
Tak, ja będę im wyłączał auta, stary, robił syf, ale jak ci się nie uda, to się nie przejmuj, nie masz nic takiego.
<laughs> Nie no, mam tylko 70 koła przy sobie, ale to luz.
Pal Jana, że nie możesz oddać hacking device, że to wiesz.
No muszę je wyrzucić, stary. Jak stracimy hacking device'a, to mamy pograne, nie?
Nie, to powiedz im, że nie mogą tego zabrać, oszukaj ich.
Kurde, ale te drzwi tu są zamknięte na dole, zapomniałem, nie wyjdę tym bocznym wyjściem.
O kurde.
Czekaj, ja mam bombę.
Jadą i zacząłeś?
A nie, nie mam bomby. Ta, jadą, no. Nie mam bomby, cholera, nie otworzę tego. Przejmuj remote'a już, remote'u już.
Nie mogę prowadzić tego auta tylko, stary.
Kurde, anulował się napad.
O kurde, dobra.
Są już w środku? Ospek.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
O, weszli, weszli, kurde.
Dwa ja spaliłem. Strzelają? Co jest? Stary, żyjesz? Co jest?
Wyłączył mnie, wyłączył mnie, zabili mnie.
O kurde, ja im wszystkie auta poblokowałem tu. <laughs> Wyjdą i nie mogą żadnym pojechać.
Co się dzieje?
<laughs> Wszystko im się jara, wszystkie auta, nie mogą jechać, stary. <laughs>
Właśnie, <laughs> dawaj, będą wyprowadzać teraz, stary, żeby im zepsuj im tę furę, proszę.
Wszystko jest zepsute, żadną nie mogą jechać, stary, żadną. Wszystko palimy, widzowie.
Tym bocznym wyjściem wychodzimy, stary. Zaraz wyjdziemy.
Stary, wszystko jest spalone, nie mogą nic zrobić, nie mogą nic zrobić. <laughs> Nie mogą żadną.
Czekaj, bo tekstur nie mam, poczekaj.
Patrz, wsiadałem do kolejnego i się jara.
<laughs> Widzę, widzę, widzę. Nieźle, stary.
Do kolejnego wsiadałem się jara, chłopie. Patrz, kolejne, kurde, podjechali i <laughs> wszystkim się jarają.
My, proszę panią, pojedziemy, jak to się te samochody coś wam nie działają. Coś nie halo jest, mówią, stary. Nie no, zginę tu, proszę od tego ognia mnie oddalić, no. Stary, jest działający przy wejściu, weź go wyłącz, wyłącz go.
<laughs> Kolejne się włączają. <laughs>
Stary, ona pyta, działa ci radiowóz jakiegoś ziomka, nie? Dobra, znaleźli działający, mordo. Widzę cię tam, widzę cię tam.
Kolejny im hakuje, stary.
<laughs> Wyłącz go, wyłącz go, stary, proszę. Tym, co jedziemy, wyłącz go.
Dobra, już się robi.
<laughs> Oni nie umieją jeździć, wyłącz go, proszę. <laughs>
Idę, stary, tak tutaj tym gościem po lewo, wiesz o co chodzi?
Oni tak, co się dzieje? Dymi się.
<laughs> Dymi się.
Dymi się. Ja pierniczę, stary, zostawili mnie. Jakbyś wsiadł do tej fury, to byś mnie tutaj zagarnął bez problemu.
No wiem właśnie, cholera, ale nie wiem co zrobić.
Ale ja dobiegnę z panem najwyżej na komisariat, ale.
Halo, proszę pana.
Nakryli mnie?
Uciekaj, uciekaj.
Mówią, że coś zhakowałem.
Proszę się zatrzymać, inaczej będę zmuszony użyć środków przymusu bezpośredniego.
Jest pan podejrzany o...
Go na komendę.
Jak tam sytuacja?
Kurde, stary!
Sprawdźcie, czy ma przy sobie jakieś...
Zabierają mi hacking device!
O nie! Skapnęli się!
No, skapnęli się!
Ale gówno.
Zabrali mi zestaw hakerski!
Kurde. Dobra, jeden leży jeszcze w banku, spokojnie, ja po niego idę wrócić właśnie.
Dobra, jej stary, bo ja się spali, ja się za bardzo podjarałem, ale dobra akcja była, stary, dobra akcja.
<laughs> Śmieszne, śmieszne, no.
Dobre to było, dobre to było, jadę, stary, na ten. Ale nie miałem nic poza tym urządzeniem, więc w sumie jest okej. Nawet zapomniałem, że mi kamera padła, taki byłem wkręcony, nie odzywałem się. <laughs>
Wykryli hakera, kurde. Kurde, tu dalej jest tyle policji, że szok pod tym bankiem.
Tak, to jest zniszczonej?
Tak.
Ja trochę zrypałem, bo ja się za bardzo wkręciłem w to hakowanie i ja szedłem i <laughs> cały czas im niszczyłem auto, ale teraz przynajmniej, chłopie, mam nauczkę. No szkoda, że zabrali mi tego device'a. Trochę to zrypałem.
No, ale spoko, jak ja odzyskam zaraz, no to będziemy mieli jeden, a jak nie, to lipa, no. Daj mi chwilę, już ci powiem, czy jest. O nie.
Co?
Nie ma i pieniędzy, i device'a. O nie.
Poszukaj dogłębnie.
Kurde, no wzięli chyba.
Myślisz?
Wzięli, stary stopro.
Kurde, co teraz?
No nie wiem, no.
Kurde.
Nie mamy device'a, koniec zabawy.
Ale szybko się nabawiliśmy tym gównem.
Widzowie, ja nie potrzebuję żadnych benefitów większych, jak tylko możliwość odzyskania device'a po przyjechaniu do dziupli, więc jeśli chcecie, to wbijajcie łapki w górę, na pewno nam się przyda to, co?
Tak jest, no.
O kurde, jakiś typ. Detektyw.
To ja, stary.
A to ty!
<laughs> Nie, to ja patrzę, czy nie ma jakiejś broni, stary, bo bym sobie przygarnął.
<laughs> Myślałem, że detektyw, dobra. No w sumie tak. Kurde, co teraz? No stary, ciężko mi stwierdzić. Jak
Ej, smutno mi się zrobiło, stary.
Mnie też, mnie też. Jadę poszukać jakichś samochodów stojących, bo to jest drugi skrypt, który dzisiaj warto pokazać.
Ja szukam pistoletu i jadę dalej.
Kurde, ale powiem ci tak, nie mam w EQ urządzenia, bo mi wzięli, ale mam odpalonego na Z dalej. I to chyba działa.
Co ty gadasz?
No.
Spróbuj.
Ta, wychodzi na to, że działa.
<laughs> Dobra, to zostaw to. Mnie policja aresztuje, ale to nic mi nie wezmą, bo nic nie mam. Tylko już ich obgadam.
Dobra.
Czemu pan do mnie celuje? Szukam jedzenia.
Proszę pana, pan kradnie radiowozy.
Nie kradnę, bo są zepsute. Tu mam kanapkę już z jednego. Kola tutaj jest w tym, to sobie wezmę. A w tamtym co jest? O. Kola.
Zostawi to auto w spokoju.
Kole biorę! Kole biorę, spokojnie, nie mam nic. Przeszukaj mnie, przeszukaj mnie, przeszukaj mnie, nie mam nic. Kole tylko biorę.
Przeszukują cię?
Tak, tak, tak. Możecie mnie przeszukać, kole tylko mam, kole.
Proszę się oddalić z tego miejsca.
Nie, biorę co mi się należne od państwa.
Nic się panu nie należy.
Masz kanapkę?
Proszę opuścić to miejsce.
Nie, ty nic nie masz, biedaku. Za mało ci płacą, idę więc dalej.
No nie, ale proszę pana.
<laughs> Proszę pana. Bezdomnemu nie dacie kanapki.
Nie dam.
O, tutaj jest git. Macie tu jeszcze jakieś jedzonko?
Ja znalazłem Expensive Watch w jednym samochodzie.
Nie, nie mamy, nie mamy.
A co pan robi?
Zostanie pan zatrzymany.
A ja proszę, wiecie, przepraszam bardzo.
Na razie.
Stój, stój!
Ale się mgła zrobiła.
Ukradłem im radiowóz, chłopie. Jadę dalej.
Dobra, śmiało. Ja trochę poddymię, też jakimś napadzikiem.
Dobra, ja już uciekam. Ty, a ty możesz zaznaczać policję na mapie, gdzie jest.
Tak, tylko że to przez bardzo krótki czas trwa. Bo właśnie sprawdzałem to, wiesz?
Aha, dobra. Gdzie jesteś?
Sklep na Chinatown, mój ulubiony.
Dobra, jadę. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Co jest?
Nie, uciekam tym radiowozem, tak przypadkowo klikam ten X co chwilę, sorry. Omyłkowo. Ale nie mam w ogóle brudnej kasy. Ej, ja ich pobejtuję, a ty rób swoje, stary.
Dobra.
Sklep na Chinatown to jest z tymi alkoholami?
Tak.
O kurde, to ja ci tu policję ściągnąłem. Dobra, to biorę ich.
Przypominam, że mam hacker device'a.
<laughs> A ja mam skilla, stary, to wystarczy bardziej niż hacker device. <laughs> Na tych łebków. No, bez kitu, moi drodzy. Skillo spano i siemano. No, bez kitu. Już ich zgubiłem. Dalej tam jesteś?
Tak, ja tutaj troluję im te fury niszczę.
Bez bomby to zostaw, nie wiem, czy mnie widzisz.
Widzę.
No i tych możesz odciąć. Tych, co mnie gonią, stary, widzisz?
Staram się, ale szybcy są.
Dobra, to podjadę tam. Gdzie mam podjechać?
Pod sklep na Chinatown. To ty?
Pod sklep na Chinatown? To nie jestem z alkoholami, tylko to jest stacja, tak?
Tak.
Dobra.
Kurde, prawie jednego wyłączyłem, poczekaj.
Ale to na stacji, czy tu gdzie jeżdżę?
Na stację, ja jestem na stacji jakby.
A, no to stary, to o czym my gadamy?
Sorry.
To ja, widzisz? Widzisz? Widzisz?
Widzę.
No, te za mną, bez bomb, bez bomb, te bez bomb, te bez bomb. Znaczy te z bombami, co ja gadam? Wyłączasz je?
Proszę opuścić pojazd.
Przesuń się! Wyłączasz się, Kali?
Wyłączam, dwa.
Dobra, dawaj resztę, dawaj resztę, bo mnie tu zabiją. Tego, co we mnie wjeżdżają, stary. Ci, co we mnie wjeżdżają. Te z bombami, te z bombami, te z bombami wszystkie.
Tak. Część wyłączyłem, nie wszystkie, cholera.
Dobra, jadę, robię kółko.
Nie dam rady, uciekaj.
Ja pierdzielę, ale akcja. Kocham ten skrypt, stary, kocham go.
Kocham go też, naprawdę.
O kurde, jadą we mnie, musisz ich, blokują mnie, a!
Są poza zasięgiem trochę, poza zasięgiem jesteście trochę, dawaj bliżej.
Dobra, jestem zamknięty, zamknięty jestem.
Mają cię?
Tak. Dobra, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się.
Postrzelę cię.
Nie mam nic, nic nie stracę.
Ty śmieszku, zgasiłeś mi 3 razy radiowóz już.
Co?
Podaję się, podaję się.
Masz przesrane, ucinam ci hajs, nie?
Podaję, już się podaję, ja się podaję, podaję się, podaję, już się podaję, już nie mam ucieczki.
Nie słyszę.
Podałem się.
Twoja kolej, by cię aresztować.
Dobra, jestem aresztowany. Chłopie, ja nie mam nic, ja jestem bezbronny.
Tak jakbym mógł sobie odpalić myślał. Dobra.
Z kim oni się tam strzelają?
Czemu ja ci szuję?
Proszę pana, proszę stać.
Stój, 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 stój!
No stój!
Stój!
Wyłączaj, stary, te auta teraz tu.
Proszę pana. On mi za bardzo dużo zła zrobił.
Dobra, czekaj.
Dobra, już. Jestem aresztowany, ale uciekaj stąd od razu, chłopie.
Jesteś mój. I biorę cię ze sobą i nie obchodzi mnie to.
Uciekam,
Zaraz ci przytrzepę
No.
jest za duży przypał chyba.
porządnie.
Tak, tak, tak.
Próbowałem, ale chłopie, ciężko, zanim on
Ładnie cię przeszukam od góry do
Tak.
złapie, wiesz, sygnał z autem, to mija to trochę.
dołu.
Kurde,
Jakieś
Ja wiem, ja wiem.
jakbym miał przylepną, to bym cię...
kajdaneczki.
Jestem tu obok.
Dobra, git.
Zabrałbym ci je, wiesz?
Nie, nie zgarniemy. Jedziemy zrobić kilka napadów, bo się za bardzo na tym skupiamy, stary.
Co ty na to? Mogę ci zabrać kajdaneczki, co ty na to?
To moje pieniądze, ale to są czyste.
No ci zabiorę.
O, dawaj.
Ale ja jestem korumpem. Ja zabieram taką pieniądze.
To ja już jadę.
Kole ci na pewno zabiorę, bo trzeba robić masę. A kajdanki również są moje.
No dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie.
Widzowie, możecie dawać nam tipy, jak korzystać z tego urządzenia tak, żeby w efektywny i efektowny sposób po prostu zarabiać pieniądze.
Czterokrotnie. Czterokrotnie. Pachniesz tak samo jak mój wyłączony podjazd. To byłeś ty.
Dzisiaj trochę, no wiadomo, jesteśmy lekko na plus, coś nam tam wzięli, ale testujemy bardziej to urządzenie, bo to, moi drodzy, wszystko sprowadza się do wielkiego finału, który już za kilka pewnie
Tak jest.
Czy zna pan swoje prawa?
odcinków będzie i wtedy wszystkie te wasze pomocne rzeczy musimy, kurde, idealnie zsynchronizować, żeby wygrać, nie?
Czy zna pan swoje prawa? Zadałem pytanie.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. Oni stary pytają o prawa, ja znowu się nie odzywam.
Dobrze, dobrze, graj NPC to.
Brak odpowiedzi, brak praw.
Ja już jestem, zrobię bank na lewej autostradzie.
Proste. Równość.
Jadę po ciebie, jadę gdzieś w twoim kierunku.
Działaj sobie, ja idę taką laseczką i chciałem coś odwalić jeszcze, tylko broni nie mam, wiesz?
Okej, to tak, mogę ci dać broń, bo mam broń.
No.
Mogę być kierowcą. Nie, nie mogę być kierowcą. Ty musisz strzelać i prowadzić, ja mogę hakować, bo mam zbugowany ten interfejs i mi działa bez urządzenia.
Nie, to lepiej, żeby nie strzelać, bo jak będziemy strzelać, to jesteśmy przegrani, ale jak będą auto, ty będziesz mógł ten zbugowany interfejs im tam opiewalić, to wtedy ja polecę na napady i ty będziesz siedział jako pasażer cały czas i będę uciekał.
No. No dobra, to gdzie się spotykamy?
Ale to tą sportową furę musimy wziąć. Musisz po mnie podjechać i pojedziemy na napad.
A, no to dobra, pod napad.
Ja jestem przy Mission Row tam na prawo, na tym takim.
To ja nie dojadę, stary, bo mam dużo policji. Będę czekał po prostu w miejscu, w którym się spotkamy, co? W sensie, w którym jest ten napad.
To dobra. To zakręć się tam, a ja idę ukraść auto.
O Boże, przejął kontrolę nad policją i znowu, stary, pojechała w innym kierunku, a ja w innym, nie? Uwielbiam to.
A, ty przejąłeś kontrolę nad kierownicą?
<laughs> Nad radiowozem normalnie, jest z policją w środku, no.
To jest dobra, to tak trzeba robić.
To jest zarąbiste, stary, to jest przegenialna taktyka.
Ty no, ja mam pościg, czego nie mam, znowu mnie zatrzymują.
Spokojnie, tak tu przyjedziesz, stary, dawaj do tego, do środka. Dawaj do środka, mówię ci. Bierzemy tę furę, hopie, i ja już się nimi zajmę, nie
Dobra, dobra, dobra.
2, 5, 6, czerwony sedan, 10-20 to jest
przejmuj się. Tylko ty musisz wziąć furę, co? Może uda nam się
Dobra, wezmę, no.
niedaleko czerwonego garażu, niepotrzebne 10-8.
dać.
Marcysia.
Dzień dobry obywatelu, czy znany jest powód
Jak będziemy mieli furę, to ci tam włożę pistolet do środka.
Nie.
zatrzymania? Jest to liczne przekroczenie prędkości, jak i przejazd na czerwonym świetle. Czy wie pan co za to jest?
<laughs> Pan? Ty z wyrolu.
Ale ta pani jest ładna.
Obrażam się, jadę. Jadę laską, on do mnie mówi pan, stary. Czy pan wie, za co został <laughs> zatrzymany? Niesamowita. Policja w dzisiejszych czasach, moi drodzy.
Ej, można też ludzi, stary, opierdzielać z pieniędzy NPC-ów. $400 opierdzieliłem gościowi.
A nie ma alerta wtedy?
Raczej nie.
Jestem ciekaw, jak dasz to hakowanie, że go zatrzymać i wtedy dajesz ten kod jakiś tam wpisujesz. Jestem ciekaw, jak to działa. Ja wchodzę do tego sklepu. Znaczy do kradzieży auta.
Ty?
To ty?
Tak?
<laughs> Czekaj, co się dzieje? Nie dam wyjechać? Dajcie chociaż wyjechać, chłopaki. Żartowałem. Ej, czemu strzelają? Kali, żyjesz?
To ja strzelałem!
Ty... Serio?
Przepraszam! Obsrałem się.
Ja pierdzielę. No to żeś nas załatwił, stary. Ja mówię, kurde, czemu strzelają?
Ale masz szybką furę, stary. Spokojnie, damy radę.
Dobra, dobra, teraz to się zajmę hakowaniem.
No ta, tylko mi daj jakąś możliwość hakowania, hopie. Daleko masz ten punkt odbioru oddania samochodu?
7 kilometrów, stary.
O cholera, to nie wiem. Nie zdążymy pewnie.
Wow!
O! Co jest?
Stary, policja, no 2024 rok, chłopie, i policja robi co chce.
Sorry, ale nie mogę się zatrzymać. <laughs> Czy może nie, może na razie nie myślą, że jesteśmy razem, Kali, co myślisz?
Mordo, no nie wiem, musisz mnie chyba wysadzić, wiesz, żeby nie było przypału. Ja polecę po sticky bomby.
<laughs> Mordo, musisz mnie wysadzić, żeby nie było przypału. Lecę po sticky bomby.
<laughs> Ty jadą, jadą, czekaj.
Uwielbiam. A, to nie wysiadaj teraz. <laughs> Ja tego trochę nie czaję, bo... O, policja. Dobra, utracili mnie na GPS-ie. Co teraz?
Dobra, jednego z nich wyłączyłem, zaraz mu padnie.
Mam uciekać? Tak uciekać, czy co robić?
Myślę, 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 myślę.
No?
Zabarykadujmy się, chłopie, u nich na komisariacie.
Czemu tak?
Przydałoby się jakiegoś zakładnika w sumie, nie mamy.
Wyłączaj go z tyłu, wyłączaj.
No dobra, pyk, poszedł kolejny.
<laughs> Ej, nie wyłączysz ich, co jest, stary?
Nie, nie, wyłączył, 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 pan, zatrzymał się.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Chłopie, gubię jak chcę tym autem. Dobra, pomysł, co możemy napaść. Musimy we dwójkę teraz to robić.
Myślę, myślę. Jedź przed tą ciężarówką jeszcze dosyć wolno, to ja przejmę nad nią kontrolę i ją...
I wyłącz ją, wyłącz ją, wyłącz ją, wyłącz ją.
Nie, że wyłączę, tylko ja przejmę nad nią kontrolę, stary. Moment.
Dobra.
Jedź, jedź, jedź tak jak jedziesz, spokojnie.
Dawaj, bo... O kurde. Co jest, stary?
Co to kurde się dzieje, ty? Ja pierniczę. Wow!
Tajniaki.
No, dobra, czekaj. Dobra, ty, czekaj, nie wiem, co oni robią, ty.
Strzelają?
Dobra, a, kontrolę przejąć, faktycznie, nie pomyślałem.
Kolczatki <laughs> rozkładała. Widziałeś to?
Dobra, tego przejmiemy, tego przejmiemy.
Czekaj, bo tu kolczatki rozkładają, stary, ja nie mogę tu jeździć.
Kurde, wydupcyło mnie z serwera, chyba.
O nie.
<laughs> Widzowie, nie.
Boże, jak oni grają, widzowie. Jak oni <laughs> grają do bani. Patrzcie, uciekłem, widzowie. Uciekłem. <laughs>
To co, mordo? Plan komisariat czy nie? Realizujemy go w tym sezonie?
Stary, możemy, ale najlepsze jest to, że wszystkie radiowozy mnie teraz minęły, chłopie, a ja stałem w krzakach, autem, XD.
O nie, o nie. O nie, hacker tool mi całkowicie już nie działa, stary. Już jestem bez niczego. Moi drodzy, gadaliśmy sobie z Ospkiem, że jak będzie odpowiedni na to moment, to zrobimy wyjątek i zakończymy odcinek na komisariacie policji.
Tak jest.
Po to, żeby rozpocząć z przytupem kolejny. I chyba to jest stary dobry moment. Co ty myślisz?
Myślę, że może być to dobry moment, stary. Słuchaj, ja wykiwałem 10 radiowozów tym, że stałem w miejscu, więc myślę, że możemy coś fajnego zrobić. To co, to komisariat, stary, i zobaczymy, co nas poniesie. Rock and roll, nie?
A, ta, rock and roll.
Gdzie jesteś?
Wiesz co? Już dojeżdżam do Mission Row niedaleko.
A, to ja jadę. Mnie gonią 10 radiowozów na Mission Row.
Coś słyszę? Od której strony będziesz przyjeżdżał?
Od głównego wejścia. Jesteś gotowy?
Tak. Słyszę.
Ja jestem stary. Ej, oni będą myśleć, że to jest chłopie dziupla.
Mówiliście dziuple?
No nie myślę, że to jest dziupla. <laughs> Zdarza się i tak.
Komisariat zajęty, widzowie. Poszedł komunikat i teraz prosimy was bardzo, żebyście się jeszcze bardziej w tej serii zaangażowali, żebyście napisali, co zażądać od nich, bo straciliśmy urządzenia hakujące, jak stąd uciec, ospek i co zrobić, żeby się sezon nie zakończył, widzowie.
Nie, są jakieś jaja, kurde.
Wszystko będziemy czytać, także prosimy o pomoc, prawda, przyjacielu?
Tak jest, dokładnie, dokładnie o to chodzi, także dziękujemy wam ślicznie i słuchajcie, kolejny odcinek będzie bardzo gruby, bo będziemy otoczeni przez policję, więc to, co nam dacie, to może nam uratować życie.
Dokładnie tak, ratujcie nam dupę, widzowie, bo będzie ciężko, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanały, no i co? Widzimy się w kolejnym materiale już za kilka dni. Trzymaj się, Ospek, do następnego, elo!
Siemanko, hej!